Co tam widzisz, pułkowniku?
A, widzę tu garstkę zdechłych szczurów, które zostały tu po mrozach buki i jakieś ciemne, ciemne, bliżej nieoznaczone moce.
Pułkowniku, ale przecież buka została przepędzona i wszelkie mrozy znikły.
A, durniu, tu nie chodzi o żadną bukę, tylko o tą całą klątwę, którą tu zostawiła.
A, pułkowniku, ostatnio miewam koszmary.
No, ja ciągle widzę te pieprzone Hatifanty i nie jest to wina wódki.
O, nie możemy dopuścić, by tak dalej było, pułkowniku. Musimy znaleźć tych małych pieprzonych szpiegów, zanim wejdą nam w myśli.
A, mm.
Pułkowniku, wiesz może, gdzie możemy je znaleźć?
Jest... Jest tylko jeden człowiek, który może nam pomóc. To tajemniczy mistyk. W sumie to nie wiem, gdzie przebywa obecnie, ale <laughs> postaram się go znaleźć. <laughs>
Pułkowniku, nie jesteś sobą. A, teraz już lepiej.
A, Hatifanty przychodzą w nocy, chodzą, wchodzą przez uszy i pierdolą ci umysł od środka. Zaczynam się martwić o moje zdrowie. Musimy ich czym prędzej znaleźć. Musimy znaleźć tego mistyka, który wytyczy nam mistyczną drogę do ich kryjówki. Do lasu, gdzie tańczą wiedźmy. Chodźmy, kapitanie.
Tak, pułkowniku, chodźmy więc.
No. O, o ile przeżyję te pieprzone Hatifanty, to komarów syberyjskich ni chuja. Mm, ba, zbierajmy się stąd. Ci mali zwyrodnialcy o wpół do dziewiątej zawsze odprawiają swoje rytuały w lasach, gdzie tańczą wiedźmy. Musimy się do nich teleportować. Z tego miejsca. Znam starożytny rytuał. Uuu, już tu kiedyś byłem. O, bajoro wiedźm skażone trupim jadem. Poznaję, to droga śmierci. Chodźmy. Tu jest zbyt niebezpiecznie, byśmy się zatrzymywali.
Pułkowniku! Wiesz, gdzie możemy znaleźć tego mędrca?
Tak.
Co to za dźwięki? A, jakaś dzika zwierzyna.
Musimy minąć kraj, gdzie tańczą wiedźmy. Tą watachę wilków.
To nie wiedźmy!
Nietoperze. Jesteśmy w drzewo wisielca, jesteśmy tutaj.
Słyszę je, pułkowniku!
Ha.
A,
To miejsce.
a, ten zapach nie jest zbytnio przyjemny, pułkowniku!
A, to gnijące szczątki, które zostawiły tu harpie.
A! A!
O, pradawny mistyku, wskaż nam drogę.
Aby to wszystko naprawić, musicie to ostatecznie rozpierdolić.
Poznaliśmy już drogę, więc ruszajmy. A co to takiego? Uuu.
Tka lodowa pułapka Buka. Ta suka się znowu z nami zabawia. Nie ujdzie jej to na sucho.
A, musimy wyelimi- wyeliminować te całe Hatifanty, pułkowniku.
Mm. Pachnie apetycznie.
Lodem? O. Pułkowniku! Pułkowniku! Ty zamarzłeś! A,
A wy małe skurwysyny, przestańcie mnie prześladować. A, widzę, że zaczynasz coś rozumieć. Spierdalaj mi stąd.
a, pułkowniku! Pułkowniku, wstawaj! Wstawaj! A, one są blisko!
Białe, białe, czarne skurwysyny. Ba! Uuu. Uuu. Białe są. Jeden mały skurwiel.
A, pułkowniku, ale tu nikogo nie ma!
Widziałeś go? No gadaj!
Pułkowniku, tu nikogo nie było!
Gdzie był?
A, słyszę je! Z tamtej strony, pułkowniku, musimy...
Mm.
Musimy się wybierać!
Idziemy. Mm, toż to król Hatifantów i te małe pedały razem z nim. Wpadliśmy na ich trop. <laughs> O, toż to upiór ciemności.
Pułkowniku, czy to jest to zło, które przewidziałeś?
No, chyba tak, ale najważniejsze, że rozpieprzył tego całego króla Hatifantów. On go rozwalił. W sumie zostały z niego tylko szmaty. Zabierajmy się stąd, zanim spostrzeże naszą obecność i podzielimy los tego dziada. Te małe pieprzone skurczybyki nic bez niego nie zrobią. Wracajmy do mędrca i teleportujmy się do naszej bazy.
O,